Cześć ciekawscy! Jak wiecie, trzeci sezon serialu Dom z papieru robi furorę na całym świecie i bije rekordy popularności. Bez wątpienia do tego sukcesu przyczyniła się obsada, w tym świetny występ Alvaro Morte, który zagrał rolę profesora. I pomyśleć, że jego życie byłoby bardzo zagrożone kilka lat temu i gdyby nie udało mu się pokonać choroby, nie stworzyłby roli, która przyniosła mu tak wielką sławę. Z czym walczył i jak został aktorem? Zostańcie z nami do końca, by dowiedzieć się kilku ciekawostek o tej utalentowanej hiszpańskiej gwieździe. Ta oryginalna produkcja, którą wypuścił Netflix na swojej platformie, jest najczęściej oglądaną nieanglojęzyczną serią na całym świecie, więc musi być w niej to coś. Cóż, popularność historii napadu na hiszpańską mennicę narodową spowodował, że wielu fanów specjalnie zaczęło uczyć się mówić po hiszpańsku, aby zrozumieć dialogi w oryginalnej wersji, a nawet byli i tacy, którzy podeszli do tego całkiem szalenie i wytatuowali sobie na ciele twarz jednej z ulubionych postaci. Odwołujemy się oczywiście do Sergio Marquiny, wśród fanów znanego bardziej jako profesor. Alvaro Morte, który po mistrzowsku zinterpretował odgrywaną rolę, przyszedł na świat jako Alvaro Antonio Garcia w południowej Hiszpanii 23 lutego 1975 roku. Ale czy wiecie, ciekawscy, że nie myślał o aktorstwie jako sposobie na życie tak jak większość osób wykonująca ten zawód? Jesteśmy całkiem poważni. Zanim dotarło do niego, że chciałby to robić, Morte studiował inżynierię telekomunikacyjną. Na szczęście dla milionów jego fanów w pewnym momencie swojego dorosłego życia poczuł swoje prawdziwe powołanie. Jak Morte został aktorem? Otóż gdy z żoną, stylistką Blanką Clemente, oglądał tak bardzo nudną sztukę, że prawie zasnął, dostał olśnienia. Oboje zastanawiali się wtedy, dlaczego teatr klasyczny w założeniu jest tak pozbawiony radości i energii. Właśnie z tego powodu, i to całkiem niedawno, bo w 2012 roku, postanowił zostać reżyserem teatralnym i wraz z Blanką, z którą przy okazji został rodzicem uroczych dziś prawie pięcioletnich bliźniaków Julietty i Leona, otworzyli własną firmę produkcyjną o nazwie Trescientas Pistolas. A mówiąc o żonie, odegrała ona fundamentalną rolę w życiu aktora. W 2011 roku Alvaro wykryto guz nowotworowy w lewym udzie. Aktor był załamany i przerażony. Myślał, że nie zdoła wygrać w pojedynku z chorobą i nie będzie miał okazji spełnić swoich marzeń. Blanka trwała przy nim i zapewniła bezwarunkowe wsparcie. I na szczęście wspólnie pokonali ciężką walkę z chorobą. Obecnie, gdy Alvaro jest pytany o ten trudny okres życia, odpowiada, że chociaż ogromny sukces osiągnięty dzięki serialowi jest czymś niesamowitym, pięknym i czymś, czego nigdy sobie z żoną nie wyobrażali, ale zwycięstwa w walce o życie żadne porównanie z karierą zawodową nie są w stanie oddać. Mówi także, że przez przebytą chorobę jest lepszym człowiekiem, bo stara się dbać o wszystkie relacje wokół i uśmiechać się jak najwięcej, doceniając każdy nowy dzień. Stara się niczym nie martwić, ale bardzo dba o swoje zdrowie, prawidłowo się odżywiając i ćwicząc. Bez wątpienia ciężkie przeżycia pomogły mu spojrzeć na życie z zupełnie innej perspektywy.
Stało się o wiele bardziej realistyczne, pokorne i proste. I dzisiaj, pomimo ogromnej sławy i popularności, aktorowi nie zaszumiało w głowie. Na zdjęciach, które udostępnia w sieciach społecznościowych, można zobaczyć, jak zachowuje się jak wzorowy ojciec, całkowicie oddany swojej pięknej rodzinie. Ten 44-latek mieszkający na obrzeżach Madrytu jest także dobrym sąsiadem, którego wszyscy chcieliby mieć. I co ciekawscy myślicie o aktorze? Czy uważacie, że wiele celebrytów powinno nauczyć się odrobiny pokory, prostoty i normalności od Alvaro Morte? Lubicie jego rolę w serialu? Piszcie do nas w komentarzach i nie zapomnijcie o subie, aby być na bieżąco z naszymi filmami. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.